Właśnie leiwo gliniane, które w fabrykach ceramicznych wykorzystywane jest do produkcji w formach naczyń o bardziej skomplikowanych kształtach, stało się przed laty tym medium, które wylane na ciała i stroje upodabniały wszystkie osoby zgodnie z hasłem, że wszyscy są z tej samej gliny. A to hasło ma też swój hymn napisany przez Tomka Wachnowskiego, który i tym razem rozbrzmiał na placu.
Z tej samej gliny, z ziemi tej samej, wciąż obiecanej. Wszyscy jesteśmy z tej samej gliny, czasem się tylko pięknie różnimy.
I pewnie dzięki zrozumieniu przez wszystkich tego przesłania, które płynie z tej piosenki, udało się znowu zorganizować w ramach Bolesławieckiego Święta Ceramiki ten szczególny niegdyś jej element, który w tym roku odbył się pod nazwą Teatru Glina Da, a którego duchem jest Bogdan Nowak.
Po tych wszystkich perypetiach, jakie zaznaliśmy, nie chcę dzisiaj mówić w złej energii, prawda, bo to jest historyczny moment dla nas. Po wielu latach jednak miasto zwróciło się do mnie, żebym zorganizował to 30-lecie Święta Ceramiki i ja to robię z całego serca. Chciałem zawsze, żeby Gliniada wyglądała w ten sposób. Dzisiaj będziemy pozytywnie, zobaczcie, w jakim otoczeniu, w jakich machinach, z jaką energią fantastyczną zadziałamy. Zadziałamy na turystów, zadziałamy na gości, zadziałamy też na bolesławiecką wyobraźnię.
Plac przy banku wypełni się miłośnikami tworzenia kreacji, które swój ostateczny wyraz zyskują poprzez oblanie glinianym leiwem. Wieloletnie doświadczenie w tym względzie pozwoliło i na powtórzenie sprawdzonych już kreacji, i na eksperymentowanie z nowymi pomysłami. Wszystko zależało wyłącznie od wyobraźni uczestników glinianego teatru. Pochodzący z Bolesławca Paweł już od lat przyjeżdża tu, by uczestniczyć w malowaniu się gliną.
W tamtym roku brałem jeszcze udział, tylko że grałem na bębnach, a pierwszy raz w tym roku, że tak przebrałem się na gladiatora. Będę ciągnął te wozy z tymi bębnami. Także dla mnie to jest taka no, frajda, zabawa.
Edycje Gliniadowego Teatru sprzed lat miały m.in. spektakularne śluby zawierane w anturażu, którego istotnym elementem były kreacje wykorzystujące gliniane leiwo. W tym roku powrócono do tego pomysłu, ale tym razem w ten sposób świętowano jubileusze małżeńskie.
To jest moment, żeby podziękować z całego serca tym ludziom, którzy jak się dowiedzieli, że będą odnawiane śluby, przyjechali specjalnie 2 dni temu do Bolesławca z Chicago, dwie pary, i jutro wyjeżdżają z powrotem do Chicago. Przyjechali tylko i wyłącznie na święto ceramiki.
Trzecia z par przyjechała natomiast z Wrocławia.
Mam zaszczyt powitać wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości odnowienia przysięgi małżeńskiej.
Szczególnie serdecznie witam szacownych jubilatów, ale zanim to powiem, uważam, że należą się wielkie brawa dla Bogdana Nowaka.
Wielkie brawa, orkiestra Tuż, Bogdan Nowak, Papa Bogdan.
Ja mogę ze swojej strony zapewnić tylko o pełnym wsparciu tej inicjatywy. Proszę Państwa, w życiu trzeba się kierować miłosierdziem i wybaczaniem, a nie oko za oko. Trzeba zawsze wiedzieć, kiedy wyciągnąć rękę.
Wielkie brawa.
Lidia i Henryk Kaźmierczakowie obchodzili więc 44. rocznicę ślubu. Bożena i Józef Słotowie mają już 40 lat wspólnego życia. Natomiast Barbara Demont-Garbień i Maciej Garbień obchodzili szóstą rocznicę ślubu. Małżonkowie odnowili więc te swoje śluby sprzed lat i ponownie przysięgali sobie to wszystko, co ślubowali, zawierając małżeństwo. Ceremonię zakończyło wypuszczenie do lotu białych gołębi. Reaktywacja w tej formie Teatru Glina Da ucieszyła wielu. Cieszy też to, że organizatorzy Święta Ceramiki i Teatru Glina Da wspólnie znaleźli konsensus, dzięki któremu możliwe znowu było współgranie obu tych wydarzeń.
Czuję się trochę nieswojo, bo ja jestem kobaltowy, kobaltowo-biały. Natomiast ta biel, która pojawiła się w tym roku, po wielu latach, no, można powiedzieć, że pewna idea Teatru Glina Da wskrzesiła dawną inicjatywę, no, którą znaliśmy w Bolesławcu od wielu lat. Dla bolesławieckiego święta jest to na pewno wspaniała atrakcja.
Jest to moment, żeby się cieszyć. Jest to też moment takiego historycznego trochę pojednania, prawda? No bo gdzieś tam się nam pogubiły drogi z miastem, ale cieszę się, że jest nowa odsłona i że wszystko idzie ku najlepszemu.
Wiele zatem działo się na placu przy stawie, ale to wszystko było też przygotowaniem do tego najbardziej spektakularnego i oczekiwanego przez gości Święta Ceramiki momentu, czyli parady Teatru Glina Da. I czekający na nią nie zawiedli się. Przez rynek i dalej ulicami Sierpnia 80 i Jasnyka przeszedł korowód białych, ale i kolorowych kreacji. Białe leiwo zdobiło ciała i ubiory i dorosłych, i młodzieży, i nawet kilkuletnich dzieci. Poza strojami parada słynie też z przeróżnych machin i zbiorowych przebrań. Dziesiątki jej uczestników było chętnie fotografowanych przez tłumy gości święta, a wielu skorzystało też z możliwości sfotografowania się z białymi postaciami.